Medytacja z Marią Magdaleną, część pierwsza. Przyjmij najwygodniejszą dla siebie pozycję. Zamknij oczy, weź kilka głębokich wdechów i wydechów i zobacz, jak powoli otwierają się czasy i przestrzenie, jak otwierają się światy i drogi. Weź głęboki kolejny wdech i głęboki wydech. Skup się na tej częstotliwości. Skup się na wszechobejmującym cieple, miłości i delikatności. To wszystko wydarza się w tu i teraz. Oddychaj spokojnie i czekaj, aż twoje ciało zatopi się w tej energii. Poczuj, jakby otulała cię miękka różowa wata. Otwórz się na energię Maryi Magdaleny. Światło Maryi Magdaleny przenika coraz bardziej do twojego wnętrza, a ty pozwalasz tej energii przepływać przez każdą komórkę twojego ciała. Maryja Magdalena zna twoją samotność i twoje cierpienie. Jesteś już teraz bezpieczna. Ona zna przenikający ból, który ranił każdą komórkę twojego ciała. Zna ten dramat, kiedy kochałaś tak mocno, a nie mogłaś go mieć. Zna ten ból rozstania, smutku i żalu. Zna tę drogę, którą właśnie idziesz. Maryja Magdalena mówi do ciebie. To dziś ja spotkałam się z tobą, aby opowiedzieć ci moją historię. To zaszczyt, że możemy się spotkać. To ja, Maryja Magdalena, jestem koło ciebie. Jestem koło ciebie i blisko ciebie. Jestem przy tobie i w tobie. Znam twój ból i cierpienie. Znam twoje rany, które nadal krwawią. Znam tą miłość, która była odrzucona, która cierpiała, która była wykorzystana.
To ja. Jestem przy Tobie i będę Cię wspierać, aby Twoje rany się zabliźniały, a blizny znikały. Chcę Ci przypomnieć, chcę obudzić w Tobie przekonanie, że jesteś jedną z najpiękniejszych kwiatów w boskim ogrodzie. Posiadasz Twój indywidualny zapach i smak. Jesteś wyjątkowa. Nie jesteś jedną z wielu, a tą jedną jedyną. Tak jak ja kiedyś nią byłam. Moja droga miłości, moja drogo, droga przy boku mężczyzny była różna. Przeszłam ją odważnie, dlatego dziś jestem przy Tobie, przenikam Twoje istnienie. Szłam ze spuszczoną głową, szłam z dumą. Moje drogi były różne, tak samo jak Twoje drogi są różne. Szłam za mężczyzną, by następnie iść przed nim, ale pragnęłam jednego, by iść ramię w ramię, ręka w rękę obok niego. Tak też się stało, dlatego wiem, że Ty też to potrafisz. Kiedy byłam z tyłu za nim, patrzyłam na jego plecy, widziałam jego siłę. Zazdrościłam mu. Chciałam go dogonić, chciałam mu dorównać. Idąc za nim, patrzyłam na niego, jak na bóstwo, jak na kogoś niedoścignionego. Bolało to moje serce, a na dłoniach miałam łzy mojej rozpaczy, na stopach zaś ból zranionej miłości. Kiedy postanowiłam iść przed nim, karmiłam moje ego dumą i pychą. Czułam, że jestem najważniejsza. Chciałam być wolna i niezależna. To również bolało moje serce. Aż przyszedł czas, kiedy zrozumiałam, że nie chcę tak dłużej. Przed nim ani za nim. Poczułam, że pragnę iść obok niego. Tak też się stało. Staliśmy razem na brzegu morza, a fale oczyszczały nas z bólu przeszłości.
Poczuj, jak fale morza oczyszczają całe Twoje ciało z bólu przeszłości. Oddychaj. Wdech i głęboki wydech. Przypływ i odpływ. Życie i zmiana. Jestem tu dla Ciebie jako kobieta, jako kapłanka, jako ta, która przeszła drugą, długą ziemską drogę. Widzę i czuję Cię całym swoim sercem. Widzę Twoje zwątpienie w miłość, przyjaźń, w relacje, w udany związek. Widzę to. Chłonę to każdą komórką mojego ciała, ponieważ kiedyś to samo czułam. Dzisiaj jestem tutaj, jestem blisko Ciebie. Spójrz na swoje dłonie. Spójrz na moje dłonie. To dłonie miłości, radości i ekstazy. Spójrz na moje stopy. Odważyłam się pójść drogą miłości. Odważyłam się pójść za mężczyzną ramię w ramię, krok w krok. Stoję naprzeciwko Ciebie. Spójrz na moje serce. To serce, które kochało i nienawidziło. To serce, które było smutne i radosne. To serce wierzyło i to serce zdradzało. To serce przeżyło wszelkie emocje i uczucia we wszelkich czasach i wymiarach. Dzisiaj stoi przed Tobą otwarte. Przypomnij sobie jego częstotliwości.
które noszę w sobie, którymi jestem. Spójrz na swoje dłonie i na swoje stopy. Poczuj swoje serce i wiedz, że miłość między kobietą a mężczyzną jest szczęśliwa.